Raz bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, bo jesteście dla mnie znakiem. Znakiem tego, że potrzebujecie Pana Boga, że pragniecie Pana Boga. Dziękuję Wam za to, że pośród wszystkich swoich zajęć, tak jak po Was patrzę, to niektórzy mają bardzo wiele tych zajęć i te zajęcia zapełniają cały Wasz dzień, to jednak znaleźliście tą chwilę, aby przyjść. Mam nadzieję, że nie tylko na pierwsze, ale na wszystkie dwanaście spotkań, które będą miały tutaj miejsce. Na początek chciałbym się podzielić z Wami taką pewną refleksją. Otóż, kiedy wróciłem do szkoły po pandemii, kiedy szkoła wróciła do takiego normalnego trybu funkcjonowania po pandemii, to nie poznaję niczego. Nie poznaję szkoły, która się zmieniła. Nie wiadomo dlaczego. Nie poznaję uczniów, którzy przyszli, którzy zachowują się tak, jak się zachowują, bez komentarza. W sumie nie wiem dlaczego. Nie poznaję samego siebie, który po okresie pandemii, no, jestem jakiś inny, jestem jakiś dziwny. Ta, ta moja dziwność przejawia się w tym, że ciągle mi brakuje czasu na wszystko. Mam w głowie wiele pragnień, wiele planów, wiele ideałów, które chciałbym zrealizować, a na nic mi nie starcza, nie starcza czasu. Nie poznaję siebie, ponieważ najchętniej siedziałbym w domu i nigdzie z tego domu nie wychodził. A nawet jakieś relacje z moimi kolegami księżmi są relacjami tylko i wyłącznie takimi bardzo, byśmy powiedzieli, formalnymi. Mam jednego, dwóch kolegów, z którymi spotykam się częściej, a pozostali to w sumie mógłbym się nie spotykać i nic by się złego nie działo. Zaraz Ewelina powie, że mam objawy depresji. Nie żartuję. Ale tak naprawdę się dzieje, nie? I myślę, że wielu z Was po tym zamknięciu, odizolowaniu w, w czasie pandemii od pewnych rzeczy, od pewnych osób, od pewnych obowiązków, może od pewnych takich sytuacji codziennych, pewnie przeżywa to samo. Nie poznajemy na, sam, samych siebie. A po, po drugie, ten świat tak dramatycznie przyspieszył, że no, dopiero się skończyła niedziela, już jest sobota wieczór. I kiedy to minęło, nikt nie wie. I wiecie, i tak sobie myślę, ostatnio zacząłem tak trochę studiować historię. Nigdy nie lubiłem historii, ale ostatnio zacząłem ją studiować na nowo. I jeden z historyków zauważył, że bardzo podobny czas do dzisiejszego był czas, który to był czas szesnastego wieku. W szesnastym wieku też ludzie zderzyli się z czymś takim, co byśmy mogli powiedzieć, przyspieszeniem, przyspieszeniem świata. To przyspieszenie świata wynikało z tego, że została odkryta Ameryka, nowe szlaki komunikacyjne. Po epoce średniowiecza Rozpoczął się, rozpoczął się czas oświecenia, kult ciała, kult jednostki, kult osoby. Jaka była odpowiedź, tak sobie zadałem pytanie, jaka była odpowiedź Pana Boga na to wszystko, kiedy człowiek sobie tak nie radził, bo osłabły i te relacje, relacje z Panem Bogiem, relacje, relacje z Kościołem, kiedy pojawił się kryzys w Kościele polegający na reformacji. Odpowiedzią Pana Boga na to wszystko był święty Ignacy Loyola, który mniej więcej tam w podobnym okresie e, przeżył gwałtowne nawrócenie, e, potem zaczął układać te rekolekcje ignacjańskie, które do dzisiaj, do dzisiaj trwają, do dzisiaj możemy z nich korzystać. I tak przyszło mi do głowy to, że odpowiedzią Pana Boga na to nadmierne przyspieszenie, na to nieradzenie sobie ze światem, w którym żyjemy, w którym czujemy się obco, który przyspieszył i za którym nie, za którym nie możemy nadążyć. Odpowiedzią Pana Boga jest wyciszenie i rekolekcje. Jeżeli ty dzisiaj doświadczasz tego samego, co, o czym ja powiedziałem, że nie odnajdujesz się w tym świecie, nie radzisz sobie w tym świecie, w procesach cywilizacyjnych, w procesach zmian, w procesach ciągłego przyspieszenia, ciągłego wyścigu szczurów, to odpowiedzią Pana Boga dla ciebie jest, są rekolekcje. Rekolekcje, czyli czas, kiedy zostajesz zaproszony do tego, aby się zatrzymać na te dwanaście tygodni. Zatrzymać się nie przez cały czas, nie zrezygnować ze wszystkiego, ale zatrzymać się na dwadzieścia minut w ciągu dnia i poświęcić je na rozmyślanie, na rozważanie o Panu Bogu, na spotkanie się z Nim w Jego Słowie. Można powiedzieć, wracamy do tego, co się wydarzyło w szesnastym wieku. Dzisiaj Pan Bóg powtarza to samo i daje nam seminarium Odnowy Wiary jako taką formę rekolekcji, przez którą Pan Bóg będzie nas chciał nas wzbudzić żywą wiarę i otwartość na działanie Ducha Świętego. Aby nasza wiara przestała być jedynie wypełnianiem formalnym, wypełnianiem tych czy innych obowiązków, ale stała się przede wszystkim przeżywaniem bezpośredniej, osobistej relacji z Panem Bogiem. Kiedy dzisiaj nasze życie zmienia się tak szybko, kiedy tak trudno jest się połapać w tym wszystkim, Jezus staje przed nami i mówi: ja jestem. Ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem. I te słowa nie odnoszą się tylko do czasów, w których żył Pan Jezus. Te słowa nie odnoszą się tylko i wyłącznie do Jego apostołów, ale dzisiaj odnoszą się do każdego z nas. Jezus jest drogą, bo tylko On może nas bezpiecznie poprowadzić do tej wiary, do tej, do tej miłości Pana Boga, do której nas przeznaczył.
On może nas poprowadzić tą drogą, która będzie nas przemieniać. I czas tych rekolekcji to jest czas, można powiedzieć, skoncentrowany na Bogu, skoncentrowany na Jezusie, skoncentrowany na Słowie Bożym i na tym, co Bóg do nas mówi, jakie znaki nam daje na drogach naszej wiary. Jezus jest prawdą, ponieważ On objawia prawdę. Na początku przede wszystkim objawia nam prawdę o Panu Bogu. Anim, ale aby zanim podejmiemy jakąkolwiek decyzję w naszym życiu, poznali Pana Boga. Abyśmy nie odrzucali Pana Boga wcale Go nie znając. Abyśmy nie wierzyli w Pana Boga, którego sobie sami stworzyliśmy, ale żebyśmy poznali Pana Boga takim, jakim On nam się objawił, w całej prawdzie o Nim. Pan Bóg będzie, jest prawdą, ponieważ będzie nam objawiał prawdę o nas samych, o, to, o tym, kim jesteśmy, o tym, jaka jest nasza wiara. Wiara, która może nas zawstydzać, która może sprawiać, że zapłaczemy nad tą wiarą, taką, jaką do tej pory mieliśmy, ale ten czas jest po to, żeby tą naszą wiarę, wiarę pobudzić. I Jezus mówi o sobie, że jest życiem, ponieważ daje życie w obfitości. Często, kiedy nam tego brakuje życia, gdy w naszym życiu pojawia się smutek, to jesteśmy trochę tak jak takie chodzące trupy. Z jednej strony żyjemy, poruszamy się, spożywamy posiłki, wykonujemy naszą pracę, ale ciągle jest w nas smutek, ciągle jest w nas lęk, ciągle, ciągle jest w nas poczucie braku sensu. A Pan Bóg chce nas pobudzić. Pan Bóg chce nam dać wiarę żywą. Wiarę żywą, która będzie rodzić w nas prawdziwe życie, która nie rozwiąże w nas wszystkich problemów, które mamy. Nie sprawi, że nasza praca będzie całkowicie lekka i nie będzie bezproblemowa. Ale będziemy cieszyć się życiem, życiem w obfitości pochodzącym od Pana Boga. Kochani, współczesny świat chce nas zagłuszyć Pana Boga, nie bójmy się powiedzieć. Jesteśmy ciągle bombardowani różnymi, różnymi informacjami, bombardowania, bombardowani świadectwami ludzi, którzy porzucili Pana Boga, zachęcani do tego, żeby może dokonać aktu apostazji, kiedy na światło dzienne są wyciągane największe brudy, nie tylko z teraźniejszości Kościoła, ale i z jego historii. Kiedy próbuje się nam podpowiedzieć, że to wszystko jest bez sensu. Odpowiedzią na to jest Bóg, który nam się będzie objawiał, jest Bóg, który zaprasza nas do ciszy, jest Bóg, który zaprasza nas te, na te rekolekcje seminarium odnowy, odnowy wiary.
Pamiętajcie, że prawdziwa wiara to jest przede wszystkim zwrócenie się ku Jezusowi Chrystusowi i przyjęcie Jego osoby jako i Jego osoby i mocy Ducha Świętego, którą Jezus posyła. My gdybyśmy zostali zapytani o to, czym jest wiara, to pewnie byśmy powiedzieli, że chodzeniem do kościoła i modleniem się. Nie, to nie jest wiara. Można chodzić do kościoła, modlić się i być niewierzącym. Można przeczytać Pismo Święte i być niewierzącym. Można wiele gestów wykonywać i być niewierzącym. Jednak wiara to jest zwrócenie się ku Jezusowi Chrystusowi, przyjęciu Jego osoby jako osoby, przyjęcie Ducha Świętego z całą Jego obecnością i z całą Jego mocą. A więc wiara to jest moja decyzja. Ja chcę iść za Panem Jezusem. Ja chcę otwierać się na działanie Ducha Świętego. Ja pragnę doświadczyć żywego Pana Boga w swoim życiu. Może już tego żywego Pana Boga doświadczyłeś nie raz, ale przez codzienne trudy, codzienne znoje, przez może jakieś grzechy zagubiłeś w sobie tą radość bycia dzieckiem Bożym i ten czas Seminarium Odnowy Wiary jest okazją do tego, aby to, aby to odnowić. Pamiętaj, że o ile przeżywając takie rekolekcje parafialne, adwentowe czy wielkopostne, czujemy się zobowiązani do tego, żeby w nich uczestniczyć, bo chcemy skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, bo tak wypada, bo przez wieki tak było. Najbardziej koronny argument, zawsze tak było. Zawsze tak było, więc nie ma co tego zmieniać. O tyle Seminarium Odnowy Wiary to jest czas, kiedy ty sam podjąłeś decyzję, aby tu przyjść. A może nie do końca sam podjąłeś tą decyzję, ponieważ Jezus pukał do twojego serca i zapraszał cię na to spotkanie osobiście. Mam nadzieję, że nikt z was nie czuje się przymuszony tutaj być dzisiaj wieczorem. Mam nadzieję, że nikt go nie przyciągnął tutaj za rękę, czy mąż nie wyniósł z domu, kopnął pod drzwiami kościoła i mówi: za godzinę wrócę. Jesteśmy tutaj z własnej nieprzymuszonej woli, a to znaczy, że Pan Bóg zaprosił nas tutaj osobiście, że przygotował dla nas jakiś prezent, przygotował dla nas jakąś łaskę po to, aby odnowić nasze życie, aby nasze życie napełnić radością, miłością, aby dać nam y, uzdrowienie z naszych grzechów, uzdrowienie z naszych zniewoleń, aby też obdarzyć nas łaską przebaczenia, jeśli też tego potrzebujemy. Można powiedzieć, że w tym czasie rekolekcji Pan Bóg pragnie zrodzić nas na nowo, aby przesta- abyśmy przestali być trupami, a stali się ludźmi żywi, żywymi, którzy całym swoim życiem idą za Panem Bogiem, którzy otwierają się na pełnię stworzenia, które, które jest w nas, dane przez Pana Boga.
Aby Duch Święty mógł działać w nas, przez nas, abyśmy poczuli, poczuli smak naszego życia. Myślę, że takim bardzo pięknym obrazem tego, jak czasem wygląda nasza wiara, jest, jest herbata. Bo wiadomo, dzisiaj wszyscy dbają o linię, więc nikt nie pije słodkiej herbaty, ale żeby herbata była słodka, nie wystarczy do niej wsypać cukru. Prawda? Trzeba jeszcze ją zamieszać. Od samego wsypania cukru nic się nie dzieje. I czasem możemy mieć takie doświadczenie, że przecież jestem wierzący, chodzę do kościoła, przyjmuję sakramenty, ale to nie działa. Tak? Nie jestem słodki, nie mam smaku życia. To dlatego, że potrzebujesz tego czasu, w którym Pan Bóg zamiesza w twoim życiu. W taki pozytywny sposób zamiesza. Zamiesza w twoim życiu, aby ten cukier, ta słodycz życia, którą daje ci Pan Bóg, się w tobie rozpuściła. Abyś nabrał tego smaku, tego życia, do którego zostałeś, zostałeś yy, powołany. I Pan Bóg w tym czasie seminarium będzie chciał doprowadzić każdego z nas przede wszystkim do jednego, do osobistego spotkania ze sobą. Dlatego te rekolekcje tak długo trwają, bo inni potrzebują jednego spotkania, a inni trzynastu, nie? Każdy jest indywidualny, każdy potrzebuje inaczej. Niektórzy potrafią być bardziej oporni, ja tutaj żartuję. Ale potrzebujemy tego czasu na to, żeby Pan Bóg doprowadził nas do tego spotkania ze sobą. Dla niektórych będzie to pierwsze doświadczenie takiej bliskości Pana Boga. Bliskości, która będzie sprawiać, że będę chodził pięć centymetrów nad ziemią, nie? Bo będę taki naładowany pozytywnymi emocjami, że będę się czuł, że teraz to już nic nie jest w stanie mnie odciągnąć od Pana Boga. Także moje życie nagle nabierze całkowite, całkowicie nowego, nowego charakteru, nabierze całkowicie nowych barw i będę chciał teraz wszystkim o tym Panu Bogu mówić. To się nazywa neofityzm. Już dawno w Kościele to było i takim neofitem, neofitom nigdy w Kościele nie dawano żadnych obowiązków, bo byli niemożliwi do wytrzymania. Więc jak będziesz miał po raz pierwszy takie doświadczenie bliskości Pana Boga w czasie tego seminarium, no to żebyś wiedział, że dla innych będziesz nie do zniesienia. Ale to będzie piękne doświadczenie, doświadczenie bliskości Pana Boga. Dla innych to seminarium Odnowy Wiary to będzie okazja do tego, aby na nowo nawiązać relację z Bogiem, którego już kiedyś spotkali, którego mocy doświadczyli, czy to przez jakąś łaskę uzdrowienia, czy to przez jakąś łaskę wysłuchanej modlitwy. I mamy te wspomnienia gdzieś tam schowane głęboko w naszym życiu, w naszej głowie, w naszym sercu, ale są to tak odległe wydarzenia, że dzisiaj nie mają wpływu na naszą teraźniejszość. I czas tego seminarium jest też jest, to jest czasem po to, żebyśmy wrócili do tamtych doświadczeń i zaczęli nimi żyć na nowo.
Dla niektórych seminarium Odnowy Wiary to będzie szansa do tego, aby odnowić relację z Panem Bogiem, którą zaniedbaliśmy przez nasze życie wiary bez wiary, czyli przez to kultywowanie tylko form pobożności, które nie były przeniknięte radością, miłością, nadzieją i, i tymi wszystkimi cnotami, które, które, do których Pan Bóg nas zaprasza. Kiedy tylko wykonywaliśmy nasze pobożne gesty z, po prostu z przyzwyczajenia czy z kultywowaniem pewnych tradycji. A dla niektórych będzie to okazja do tego, aby doświadczyć Pana Boga, który przychodzi do nas i uzdrawia nas, leczy z naszych, leczy z naszych grzechów. Tak, bo to przez nasze grzechy odeszliśmy od Pana Boga i od Jego bliskości. Niezależnie od tego, gdzie się dzisiaj odnajdujesz, czy jesteś kimś, kto nigdy w życiu nie doświadczył miłości Pana Boga, czy zapomniał o tej Jego bliskości, czy kimś, kto ma doświadczenie tej miłości, ale gdzieś tam głęboko zakopane w swoim sercu, czy może przez grzech zagubiłeś gdzieś Pana Boga w swoim życiu, to Pan Bóg zaprasza nas wszystkich do tego, aby na nowo wejść w tą rzeczywistość bliskości Pana Boga w naszym, w naszej codzienności. Do tego, aby na nowo świętować i radować się obecnością, który jest nieskończenie dobry i zachwycający, który przygotował dla nas jeszcze więcej, niż jesteśmy w stanie Go o to poprosić, niż jesteśmy w stanie się spodziewać, bo Pan Bóg lubi nas zaskakiwać. Pan Bóg lubi robić dla nas, dla nas niespodzianki. Jak zatem przeżyć owocnie ten czas seminarium Odnowy Wiary? Do czego będę zaproszony, aby to osobiste spotkanie z Panem Bogiem było owocne? Pan Bóg jest osobą i będziemy potrzebowali tego samego, co podczas budowania relacji z drugą osobą. Do budowania relacji jest na początek potrzebny czas. I Bóg pragnie do nas przyjść, pragnie mówić do naszych serc, jednak często to my nie dajemy Mu szansy na to, żeby On mówił. Bo albo jesteśmy zajęci i nie mamy czasu, albo jesteśmy zagłuszeni przez ten świat, problemem, w problemy tego świata i nie mamy czasu na, na spotkanie z Panem Bogiem na modlitwie, czy na modlitwie, która byłaby nie tylko mówieniem do Pana Boga, ale też słuchaniem Go. Dlatego, żeby zbudować tą relację, odkryć Pana Boga, jest mi potrzebny czas, który dam Panu Bogu. Czas, który dam Panu Bogu. Pozwolę Mu na to, żeby On do mnie mówił. Czy tego czasu będę potrzebował dużo? To zależy. Gdybyśmy tak to wszystko zliczyli, to wydaje nam się, że Bardzo dużo, bo codzienne rozważanie czy praca z podręcznikiem, która będzie trwała około dwudziestu minut, to w przeciągu tygodnia sześć takich spotkań, sześć razy dwadzieścia, sto dwadzieścia minut, czyli dwie godziny. Do tego godzinne, półtorej, półtorej godzinne spotkanie w kościele raz w tygodniu, to jest trzy i pół godziny w tygodniu. Jeżeli dorzucę do tego jeszcze mszę świętą przed spotkaniem, to są cztery godziny w tygodniu. Kawał czasu, mimo wszystko. Więc wydawać by się mogło, że tego czasu jest bardzo dużo, ale gdy, gdy je podzielimy przez ilość godzin, które mamy do dyspozycji w czasie całego tygodnia, to jest jakiś mały procent. Mały procent. Gdybyśmy tyle czasu poświęcali dzieciom, na przykład, których bardzo mocno kochamy, w tygodniu, albo tyle godzin tylko poświęcali naszej pracy, to ktoś by sobie pomyślał, że no nie, no, ty nie możesz u mnie pracować, bo ty za mało czasu poświęcasz na to, nie? Tym bardziej do Pana Boga. Warto poświęcić ten czas dla Niego, yy, rezygnując nawet z pewnych rzeczy, bo może być tak, że w tym napiętym naszym grafiku, grafiku będę musiał zrezygnować na przykład z, nie wiem, z jakiegoś hobby. Mam taki zwyczaj, że codziennie wieczorem biegam. No to już, żeby znaleźć te dwadzieścia minut w grafiku, no to zrezygnuję z tego biegania. Przez te kilka tygodni może jakoś bardzo mocno nie przytyję i kondycja mi nie spadnie, a dzięki temu y, doświadczę tej, tego mocy, mocy Pana Boga. Będziesz może zaproszony do tego, żeby jakoś tak poprzestawiać swoje życie, czy też powiedzieć swoim najbliższym, że słuchajcie, od godziny siedemnastej do godziny siedemnastej trzydzieści nie ma mnie dla nikogo. Wy sobie oglądajcie Teleexpress, a ja idę się modlić. Może tak być, kiedy też twój dom będzie musiał, yy, no, yy, jak gdyby, yy, przyjąć też to, że ty masz swój czas, który chcesz poświęcić dla Pana Boga. Więc jest to będzie to bardzo wymagające, ale bez tego poświęcenia czasu, no to nie będzie owocne. Nie będzie tych owoców. Bo jeżeli daję Panu Bogu ochłapy, to Pan Bóg mówi, że On nie chce tych ofiar ślepych, kalekich, najgorszych. Tylko warto dla Pana Boga dać jakiś dobry czas. Najlepszym czasem na modlitwę jest poranek. Tutaj się niektórzy ze mnie śmieją, jak poranek, ale naprawdę wtedy mamy najlepszy moment na to, żeby się modlić, a w sposób szczególny, żeby rozważać Słowo Boże, bo nasz umysł jest najbardziej otwarty. Ja wiem, że macie wiele zajęć rano, bo to trzeba i dzieci do pracy, do szkoły wysłać i samemu się zebrać do pracy, więc zdaję sobie sprawę, że jest to odrealniony przykład modlitwy porannej, ale jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić, to zachęcam, żeby tą, tą medytację codzienną robić Zrobić właśnie razem. Ona nie może trwać już zbyt długo, to jest piętnaście dwadzieścia minut, kiedy, kiedy oddaję Panu Bogu właśnie taki czas. Druga, drugi warunek, aby ten czas seminarium Odnowy Wiary był owocny, to jest chęć i decyzja. W pewien sposób już jest w tobie ta chęć, bo przyszedłeś na to dzisiejsze spotkanie. Ale już na samym seminarium, na początku tego seminarium Odnowy Wiary powiedz sobie, że chcesz uczestniczyć we wszystkich spotkaniach. Nie, że ci się uda, ale że chcesz uczestniczyć we wszystkich spotkaniach. Bardzo często, kiedy prowadziłem takie seminaria Odnowy Wiary, rozpoczynaliśmy je, to ludzie mnie pytali, a co się stanie, jeżeli ja będę chodził na co drugie spotkanie, albo jak go czasem nie będzie. Ja mówię, no różnie to bywa, no, takie jest życie, ten, ten czas jest bardzo rozłożony, czas tych rekolekcji, więc różne rzeczy mogą się wydarzyć, ale ważne jest to, żebyśmy, żebyśmy podjęli taką decyzję na początku, że chcemy być na wszystkich. Chcemy być na wszystkich. Myślę, że jeżeli podejmiemy tak świadomie taką decyzję, że chcemy być na wszystkich spotkaniach, to jakoś nam się to uda. Pan Bóg będzie nam błogosławił i jakoś tak zorganizuje nam ten czas i nasze obowiązki, żebyśmy jednak mieli czas na to spotkanie cotygodniowe, na tą codzienną modlitwę. I druga decyzja, do której jesteś zaproszony, to jest decyzja, aby powstrzymać się w tym czasie seminarium od spraw nieistotnych. Co jest sprawą nieistotną? Na przykład słuchanie radia, oglądanie telewizji. Tak? Niektórzy lubią pooglądać sobie wieczorem jakieś szkło kontaktowe albo coś innego. Więc może z tego zrezygnować na czas seminarium, żeby też była taka, taka dobrowolna rezygnacja. Wtedy zobaczymy, że jednak mamy czas na to, żeby poświęcić piętnaście minut dla Pana Boga. I trzecia, trzecia rzecz do tego, aby owocnie przeżyć czas tego seminarium, to jest moje osobiste zaangażowanie. Każdy z nas będzie zaproszony do tego, aby przeżyć ten czas seminarium Odnowy Wiary z takim podręcznikiem, który staje, stanie się dla nas takim dziennikiem duchowym, gdzie będziemy nie tylko mieli rozważania fragmentów Pisma Świętego z krótkim komentarzem, gdzie pojawią się może jakieś pytania do refleksji, ale też będzie tam miejsce na moje osobiste notatki. Więc moje zaangażowanie będzie wynikać też z tego, że ja będę tam coś zapisywał. Jakieś swoje myśli, jakieś swoje pytania, jakieś swoje wątpliwości, jakieś problemy, które będą się rodzić. To jest ważne, ponieważ potem z perspektywy tych dwunastu, trzynastu tygodni będziemy mogli zobaczyć, w jaki sposób Pan Bóg nas prowadził, jaką drogą nas prowadził. Czy to była łatwa droga, szeroka, czy to była wąska, Kręta i kamienista. A bardzo często jest tak, że kiedy ja mam te pytania, to kiedy one się we mnie rodzą, to później o nich zapomnę. Kiedy jest coś zapisane, to wiem, o co mogę zapytać, na przykład tego czy innego księdza w jakiejś takiej osobistej, osobistej rozmowie, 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 czy po prostu rozmowie podczas, podczas seminarium, seminarium Odnowy Wiary. Seminarium Odnowy Wiary jest narzędziem. Narzędziem, które możemy wykorzystać, ale narzędzi jest wiele. Bo można dojeżdżać do pracy rowerem, można jechać hulajnogą elektryczną, można jechać samochodem, można jechać M P K-iem, tu stąd też coś jeździ. Więc mamy różne narzędzia, różne sposoby na to, aby dotrzeć w to samo miejsce. I tak samo jest z Seminarium Odnowy Wiary. To jest narzędzie. To od mojej decyzji, czy chcę z tego narzędzia skorzystać, będzie zależało od to, czy, czy i w jakim tempie tam się dostanę. Bo mogę się dostać do tego miejsca po prostu idąc na piechotę. Ale wiadomo, że szybciej dojadę rowerem. Jeszcze szybciej dojadę samochodem. A najlepiej by było, gdyby był jakiś portal taki do teleportacji, to wtedy by było najszybciej. Ale tego portalu teleporta-, teleportacyjnego jeszcze nie mamy. Ja nie mówię, że seminarium to jest jedyne narzędzie, najlepsze narzędzie, najszybsze narzędzie, ale to jest narzędzie, które jest w pewien sposób jak rower. Mozolne, trudne, wymagające, ale na pewno jest lepsze niż chodzić na piechotę. Więc zachęcam Cię do tego, żebyś, żebyś wykorzystał, wykorzystał ten, ten czas tego seminarium jako narzędzie, które Pan Bóg składa w Twoje ręce do tego, abyś z niego, z niego korzystał. Jeśli chodzi o nasze spotkania tutaj w Kościele, one będą spotkaniami, podczas których będziemy wspólnie się modlić. Wspólnie się modlić po to, aby Pan Bóg otwierał nasze serca, otwierał nasze umysły, dał nam doświadczenie swojej bliskości, ale to będzie też czas na to, żeby podsumować dany tydzień rozważań o, w konferencji. Czyli co tydzień będziemy słuchać konferencji krótszej, krótszej lub dłuższej. Tak jak zobaczycie, tematycznie. To, co będziemy w temat tygodniu przeżywać, o tym też pojawi się konferencja, która, tak jak mam doświadczenie, rozwieje, rozwieje nasze wszystkie pytania i wątpliwości, które się zrodzą. Więc zachęcam Was do tego, żeby też uczestniczyć w tych, tych, tych spotkaniach. Do tego będziemy mieli modlitwę, modlitwę wspólnotową i również taką modlitwę, która będzie oparta o różnego rodzaju dynamiki, to się tak ładnie nazywa.
Ale po prostu będziemy się modlić nie tylko mówiąc do Pana Boga, nie tylko śpiewając piosenki, ale też coś robiąc. To też będzie forma modlitwy, bo do różnych ludzi różne rzeczy przemawiają. Jeden wystarczy, że posłucha, drugi wystarczy, że zaśpiewa, a trzeci musi dotknąć, jak w Guadalupe, nie? Każdy musi dotknąć kamienia. W Guadalupe. Tak, tak, taką mają oratoria Meksykańcy na przykład. Więc będziemy też w ten sposób się modlić po to, aby Pan Bóg przemawiał nie tylko do naszego rozumu, nie tylko do naszego serca, ale też i, i, i tak bardzo mocno namacalnie, konkretnie, konkretnie do naszego życia. Tak jak powiedziałem, Bóg daje nam receptę, Bóg daje nam narzędzie do tego, abyśmy mogli odnowić, zmienić, umocnić swoją relację z Nim. Ale z tym narzędziem może być tak, jak jest taka anegdota o tym, jak pewna kobieta postanowiła upiec tort, wzięła przepis i zamiast dziesięciu jajek wbiła pięć, zamiast kilograma mąki dała pszennej, dała pół kilograma żytniej, zamiast piec pół godziny piekła piętnaście minut i się zdziwiła, że tort jej nie wyszedł. Więc tak samo jest z tym seminarium Odnowy Wiary. Pan Bóg daje nam narzędzie, Pan Bóg daje nam przepis na to, abyśmy doświadczyli Jego bliskości i trzeba z tego korzystać, bo żebyśmy potem nie mieli żalu do Pana Boga, że On nie działa. Kiedyś, rozpoczynając takie seminarium Odnowy Wiary, na spotkaniu była pewna kobieta, która wzięła ten podręcznik ze sobą do domu. Po trzech dniach przyszła do kancelarii, daje mi ten podręcznik, mówi: proszę księdza, przeczytałem, to nie działa. To jest taki namacalny dowód tego zmiany, zmiany przepisu. Wszystko ma swój czas, po kolei.